Cześć, jestem Alina, mieszkam na Dolnym Śląsku. Od dziewięciu lat prowadzę firmę. Uwielbiam spędzać czas z moim mężem i synkiem. Moje hobby to anime i rysowanie. Wygodnie, w kwiatki i pastelowo. Hmm, ponadczasowe trendy. Delikatny makijaż. Lubię mieć minimalny wybór. Na pewno musi być mięciutkie, mieć ładny wzór, no i nie być za milion monet. Oczywiście. Pozdrawiam i tulę wszystkie siostry.